Siema moi drodzy, z tej strony Kux Game i witam was w trzecim to już odcinku z F S szesnaście. W dzisiejszym odcinku będzie przygotowania pól pod uprawę, część druga, ponieważ w części pierwszej kultywowaliśmy sobie te dwa sąsiednie pola, a w-, dzisiaj w części drugiej będziemy sobie obsiewać te dwa pola. Na jednym będziemy sobie siać rzepak, a na drugim pszenicę. W dzi-, w tamtym odcinku chciałem zrobić również obsiewy, ale nie zdążyłem, ponieważ nie miałem wykupionego kodu. No i niestety nie mogłem, e, nagrywać więcej niż, e, odcinków więcej niż piętnaście minut. A także w dzisiejszym odcinku sobie to zasiejemy. I będzie to część druga przygotowania pól pod uprawę. I mam do was taką, e, wielką nowość, ponieważ w końcu wykupiłem sobie kod. Tak, jeszcze w pierwszym odcinku mówiłem, że nie mam wykupionego kodu, w drugim też. Dlatego w dzisiejszym odcinku wykupiłem sobie kod i mogę sobie pozwolić na odcinki dłuższe niż piętnaście minut. Wiadomo, że nie będę tych odcinków nagrywał go po godzinę, dwie, no nie? Ale one będą takie dwudziesto-dwudziestopięciominutowe. Taki będę miał czas ustalony do dwudziestu pięciu minut, że dłu-, dłuższego odcinka nie może być. No i tak, będziemy sobie zaczynać. Będziemy sobie w dzisiejszym odcinku siać. Także klikamy tab to start. A no i wiesz, w ogóle to przepraszam was jeszcze za wczorajszy odcinek, że tak by niepomyślnie on się zakończył. Ale chciałem zrobić cięciem, bo chciałem, zacząłem te pole i chciałem zrobić cięcie i włączyć się pod koniec, jak zrobię już te pole, ponieważ by mi brakło czasu i chciałem tam jeszcze zjechać, no i się pożegnać. Ale niestety zamiast kliknąć to, żeby zatrzymać film, a potem bym to wiadomo jeszcze raz kliknął i bym, yy, mi z powrotem nagrywało, czyli zamiast kliknąć, żeby zrobić cięcie, to kliknąłem wyłącz nagrywanie. No i on się tak bezpomyślnie zakończył, bez pożegnania, bez wszystkiego. Ale przepraszam was za to i obiecuję, że już nigdy takie coś się nie powtórzy. Ponieważ teraz mam kod, dlatego na pewno sobie zdążę zrobić. I nie będę się też tak przejmował czasem. Także tak, klikamy sobie tap to start. Klikamy oczywiście multiplayer i klikamy w B. Yy, I tak. Oczywiście włączamy sobie, yy, pierwsze, oczywiście sobie włączamy kamerkę. O, cześć. I tak, dlaczego miałem przed odcinkiem trzydzieści trzy tysiące, a teraz mam dziewięćdziesiąt trzy tysiące? Ponieważ, moi drodzy, yy, poza odcinkiem sobie zrobiłem tak, że zro-, wykonałem sobie tą misję i właśnie trzeba było tam pojechać ciągnikiem i odebrać, o, stąd co jest na niebiesko, czyli z tej inni, trzeba było odebrać przyczepę pełną zboża i zawieźć właśnie do, y, tego młyna.
I za taką misję dostałem dziesięć tysięcy, ale i miałem czterdzieści trzy tysiące, ale mam dziewięćdziesiąt trzy tysiące, ponieważ obejrzałem sobie dwa reklamy. Dwie reklamy. I to jest tak, że jak obejrz-, yy, tutaj właśnie tak jak teraz, o, mamy taki wykrzyknik yy, na czerwonym tle. I jak to klikniemy, to wtedy możemy sobie obejrzeć reklamy, one są takie po dwudziesto-trzydziestosekundowe i za nie możemy dostawać pieniądze. dwadzieścia pięć tysięcy się dostaje za jedną reklamę. Dlatego właśnie obejrzałem sobie te dwie takie reklamy. One się tak regenerują co piętnaście dwadzieścia minut i dlatego mam dziewięćdziesiąt trzy tysiące. I mogę powiedzieć, że już stać mnie na nabytek ten nowy, mógłbym nawet go w dzisiejszym odcinku kupić, ale w następnym odcinku go sobie kupimy. Nawet jak sobie wykonałem tę misję, to już prawie mnie było stać. Dobrze, to teraz tak, przeskakujemy się do ciągnika i w dzisiejszym odcinku będziemy siać, dlatego jedziemy sobie podpiąć siewnik. Widzicie, widziałem, widziałem, że ten traktor już widzicie jest bardzo, bardzo brudny, <laughs> dlatego trzeba będzie go umyć w najbliższych odcinkach. No to to sobie zrobimy w jutrzejszym odcinku. I rozpoczynamy siew. Będziemy pierwszy sobie siać rzepak i rzepak będziemy sobie siać na tym polu właśnie, to jest koło tego drzewa, no tutaj koło gospodarstwa. A pszenicę sobie zasiejemy na tamtym polu. Tam co było ściernisko. I tak, rozpoczynamy sobie siew. Mamy oczywiście sto procent w siewniku. I zaczynamy. Może sobie troszkę przybliżymy kamerkę. Opuszczamy nasz siewniczek. I jedziemy. No także dzisiejszy odcinek będzie tak trwał do dwudziestu minut, tak około dwudziestu minut będzie dzisiejszy odcinek trwał. I sobie siejemy. Już będziemy sobie jak drugi pas. I za niedługo też może sobie kupimy drugi ciągnik. No bo jednak jednym ciągnikiem obrabiać, no to jest trochę słabo, bo jest bardzo mało, no bo po prostu mało zrobimy tym jednym ciągnikiem. Na pewno sobie kupimy jakiś ciągnik. A jak kupimy sobie ciągnik, to kupimy sobie przyczepę, bo myślałem, żeby sobie kupić przyczepę. Ale w sumie po co mi przyczepa? Jak i tak mam tylko jeden ciągnik, a przyczepów się nie da spinać, czyli tylko z jedną przyczepą da się jeździć. Dlatego na razie nie kupujemy przyczepy. Jak kupimy sobie nowy ciągnik, to wtedy akurat kupimy przyczepę. Nie wiem, czy tą samą, czy może większą, ale myślę, że większą, bo już ten większy ciągnik kupimy. No i po prostu będziemy mieli lepiej, bo będziemy mieli już dwie, dwa przyczepy. Dobrze, jedziemy kolejny pas. Na razie nie będę oglądał reklamy. Tych reklam to tak nie będę tak też często oglądał, ponieważ nie chcę za bardzo tutaj jechać na reklamach, żeby w jednym, w jednym dniu, żeby sobie zarobić dwieście tysięcy, bo to też tak nie jest za bardzo fajnym. I tak, mamy już kolejny pas. Oj, żeby tutaj... Właśnie myślałem sobie gdzieś tę przyczepę przestawić, bo jednak strasznie tak jest mi ciężko nawracać z tą przyczepą. Jak tutaj ta przyczepa stoi, to mi jest ciężko tutaj właśnie pracować na polu, bo się strasznie ciężko nawraca.
I tak, tym siewnikiem sobie siejemy pierwszy raz i rzepak też sobie siejemy pierwszy raz. Już niedługo będziemy musieli go jaka napełnić, ponieważ jak widzicie mamy, do, mamy już pięćdziesiąt dziewięć procent, także żeby nam tego paliwa nie brakło, bo będziemy go musieli pchać kombajnem do stacji, a to niezbyt realnie wygląda. Dlatego w następnym odcinku sobie go pojedziemy napełnić. I w następnym odcinku też prawdopodobnie jak skończymy ten odcinek, to już będzie chyba koniec przygotowania pól pod uprawę, ale w sumie nie, bo następny nabytek jak sobie kupimy w następnym odcinku, to wtedy od razu nim tutaj popracujemy, bo to jest taki nabytek, że od razu możemy tu popracować. Dlatego jeszcze sobie nie skończymy uprawy pod pól. Ale to będzie przygotowanie pól pod uprawę, część druga, czyli ostatnia część. Tam z tym nowym nabytkiem to już nie będzie trzeciej części, tylko po prostu będzie zwykły, normalny odcinek. I tak jedziemy. Oj, żeby tutaj prosto muszę tutaj jechać, żeby wierzcie, żeby mi tutaj nie, że nie pozostało omijaków i tak mam tutaj dwa. Stawimy sobie taką kamerę i jedziemy. I tak, w następnym odcinku, żeby zarobić sobie jeszcze trochę pieniędzy, to sobie zrobimy tak, że y, posprzedajemy sobie trochę plonów ze silosu, bo w silosach mamy, wiadomo, pięć tych plonów, bo mamy pszenicę, kukurydzę, ym, rzepak, y, ziemniaki oraz buraki, mamy ich pięć. I z każdego mamy pięć tysięcy litrów chyba. Czy ton, nie wiem jak to robią. Czy to robią na litry, czy to robią na tony. Zaraz może sobie sprawdzimy w statystykach. A w sumie to tak, puścimy sobie teraz pracownika i sprawdzimy sobie to w statystykach. Niech tutaj nam pracownik popracuje, bo i tak mi nie szkoda pieniędzy, bo już mam dużo i tak. Wchodzimy, statystyki. No i widzicie, mam wszystko storage, czyli w silosie mam wszystkiego po pięć tysięcy. Mam pięć tysięcy pszenicy, pięć tysięcy rzepaku, pięć tysięcy kukurydzy, pięć tysięcy buraków i pięć tysięcy ziemniaków. Yy, tutaj trawy mamy zero, kostek yy, mamy zero i wełny mamy na razie zero. No bo żeby też yy, mieć wełnę oraz yy, żeby mieć mleko, to też nie jest tak, że po prostu nam się regeneruje cały czas, tylko trzeba po prostu tym naszym zwierzętom dawać yy, jedzenie, no nie? Od krów jak chcemy mieć mleko, no to jak damy jedzenie krowom, no to one nam produkują i obornik, który możemy sobie rozrzucać na polach, i właśnie mleko.
Dlatego spoko. Owce się tak, moim zdaniem, bardziej się opłacają krowy, bo z krowów nie, dam, nie dość, że nam produkuje mleko, to jeszcze nam produkują y, obornik. A wiadomo, że jak rozrzucimy sobie obornik, to będziemy mieć lepsze plony. Jak będziemy mieć lepsze plony, to będziemy y, po prostu mieć więcej zboża. Im będziemy mieć więcej zboża, no to tym będziemy więcej zarabiać w skupie, bo będziemy sobie więcej jego sprzedawać. I będziemy zarabiać więcej kasy. Już tutaj będzie się robiła noc, no znaczy jeszcze nie, ale prawdopodobnie jak tamte drugie pole będziemy sobie obsiewać, to już nas noc złapie. Czy na pewno sieje rzepak? Tak, na pewno sieje rzepak. Żeby nie wyszedł taki fail, że ja tu sieję pszenicę, no nie? Albo jakąś inną uprawę typu ziemniaki. Znaczy bulak, buraki. Bo na razie nie mam kombajnu do buraków. W sumie to mógłbym go kupić, bo on jest za osiemdziesiąt osiem chyba tysięcy. Ale na razie. Na razie nie. Na razie się zajmiemy takimi podstawowymi maszynami. Jak na przykład ten nabytek, który sobie kupimy w następnym odcinku. I właśnie prawie skończyliśmy sobie obsiewać jedno pole. Mamy właśnie dziesiątą minutę odcinka. No widzicie, jakbym nie miał wykupionego kodu, to już bym musiał prawie odcinek kończyć. No nie? A tak to po prostu mogę sobie zrobić dwudziestominutowy odcinek. Odcinek. Okej, tu jeszcze zrobiłem omijaka. I tyle. To i tak mało omijaków na mnie. Czasem robię więcej. I jedziemy na drugie pole. O, jeszcze nocy nie, nocy nie ma. No w sumie ja sobie zacząłem z samego rana, bo sobie yy, poczekałem, aż będzie. I tutaj musimy sobie zmienić uprawę. To jest pszenica. Tak, to jest pszenica. Nie wiem, czy nam wystarczy na te pole, ale w sumie jak na tamto nam poszło czterdzieści, to na y, czterdzieści procent, to na to nam pójdzie czterdzieści, no to nam zostanie dwadzieścia procent. O, tutaj mamy właśnie nasze owce. Niedługo właśnie trzeba będzie skompletować te maszyny do sianokosów i zrobić sianokosy, żeby dać tym y, owcom oraz krowom jedzenie, żeby nam już produkowały, produkowały te mleko, ten obornik i te y, krowy wełnę. Bo za wełnę i za mleko jak się sprzedaje, to się bardzo dużą sumę pieniędzy dostaje, bo za wełnę się dostaje chyba pięćdziesiąt tysięcy, a za mleko się dostaje chyba też około czterdzieści pięć tysięcy. Dlatego na wełnie i na mleku, jak mamy oczywiście sto procent, możemy zarobić aż sto tysięcy. No to to jest, to jest dużo. To jest bardzo duża suma pieniędzy. Dlatego warto tutaj im dawać to jedzenie. Ale na początku trzeba skompletować wszystkie maszyny do sianokosów. W sumie to w następnym odcinku sobie po, wam pokażę. Bo w następnym odcinku będziemy sobie, przechadzka będzie po sklepie. I sobie ogólnie będziemy tak mówić o tych maszynach, ile mają koni, ile wszystko. Tak sobie przejdziemy ten, przeczepiemy cały sklep, żeby sobie już wszystko wiedzieć. I będzie nocka. To słabo, bo ja w nocy za bardzo nic nie widzę.
Także to słabo, że będzie noc. Ale w sumie też jakby był na przykład, było tak, że jakby było przez dwanaście godzin, tak jest dzień, jakby było takie godziny jak w farmingu w realu, to też by było nudno. Bo żeby mieć noc, to trzeba byłoby w nocy nagrywać i wszystko by każdy nagrywał w dzień. Jakby na przykład y, dzień trwał dwanaście godzin, tak jak w realu, a noc jakby trwała też dwanaście godzin, no to by było trochę nudno też. Także w sumie dobrze, że się tak robi. No w sumie patrzcie, tutaj już minął cały dzień. Yy, I teraz już będziemy sobie pracować, zaraz nam się zapalą światło, już będziemy sobie pracować w nocy. A u mnie w realu to jest tak około, no trzynaście minut. Bo z samego rana sobie zacząłem. Hmm, no to ta, dlatego tak liczyć, że piętnaście minut to jest cały dzień w realu, cały dzień w realu to jest piętnaście minut w grze. A nie wiem ile noc. Jak widzicie, siewnik też już nam się brudzi. Ale fajny ma taki klimat, takie pracowanie w nocy. Fajne to jest. Naprawdę. O, i nam się zapalają światełka. Mam nadzieję, że nic nie ominę. Żadnego omijaka nie zrobię. Chociaż to by był cud, jak jest noc. Nie wiem właśnie, jakiej marki jest ten traktor, ale to sobie w następnym odcinku sprawdzimy w sklepie. I na następny odcinek, no to się szykujcie na bardzo, bardzo długi odcinek, bo on będzie trwał tak gdzieś około dwudziestu pięciu minut, to gdzieś tak. Będzie bardzo, bardzo długi. A opowiem wam, co będziemy w nim robić w następnym właśnie odcinku, który będzie właśnie dzisiaj, bo właśnie zapomniałem wam powiedzieć, że wczoraj była sobota i wczoraj nie nagrywałem odcinka, no bo po prostu, po, po prostu nie miałem czasu, żeby sobie nagrać. Dlatego dzisiaj za to wleci wam dwa, dwa odcinki. Pierwszy wleci tak gdzieś około godziny em, dwunastej, a drugi wleci tak gdzieś około godziny dwudziestej albo wcześniej. Dlatego już dzisiaj dowiecie się, co będziemy robić w tym odcinku. To już dzisiaj będzie ten odcinek dwudziestopięciominutowy. I już dzisiaj właśnie się dowiecie, jaki będzie nowy nabytek. I w sumie się nigdy nie nagrywałem i nie puszczałem na YouTube'a dwóch odcinków na dzień. Dlatego mam nadzieję, że mi to wyjdzie. I kultywujemy sobie następny pas. Mamy trzydzieści jeden procent w siewniku. Mam nadzieję, że na te pole nam wystarczy. Oj, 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 tutaj sobie źle pojechałem. Muszę sobie tak oddalić kamerę, bo mi tak źle nagrywać.
Mamy już piętnaście minut odcinka. Dlatego widzicie, już byśmy sobie dawno skończyli. Bo już jest właśnie szesnasta minuta. Już byśmy sobie skończyli. Tak gdzieś około dwie minuty temu ten odcinek. A tak to jeszcze sobie popracujemy trochę. I prawie skończyliśmy już sobie obsiewać te pole. Właśnie na tamtym będzie rzepak, a na tym będzie pszenica. Tak żeby sobie odmienić. I właśnie sobie zastanawiam się, co właśnie kupić pierwsze. Czy pierwsze kupić traktor w tym siódmym, ósmym odcinku, czy pierwsze kupić pole. Właśnie taki mam dylemat, co pierwsze kupić. No bo pole by mi się przydało, no bo bym miał więcej plonów i bym za to zarobił więcej pieniędzy. Ale w sumie traktor też by mi się bardzo przydał, bo jednak mieć już trzy pola, no to już jednym traktorem obrabiać to wszystko, no to trochę źle już jest. Także myślę, że tak około siódmym odcinku sobie kupimy traktor, a w ósmym odcinku sobie kupimy pole. No to tak sobie zrobimy. I będziemy sobie też w najbliższych odcinkach próbować kompletować te maszyny do sianokosów, ponieważ chciałem sobie zrobić te sianokosy, no ale wszystkich wiadomo w jednym dniu nie kupimy. Oj, tutaj jest już następny pas, bo już za bardzo nie widzę. Chyba tak. I prawdopodobnie jest to przedostatni pas na tym polu. Jeszcze jeden pas i sobie te pole skończymy. Także tak gdzieś około, jak się skończy nocka, to się skończy film. No nie, no może nie. Może jeszcze trochę będzie trwał film dłużej. Znaczy nocka jeszcze będzie. Ale w sumie, bo już nam się robi prawie dzień. Jeszcze musimy sobie poprawić te omijaki. Okej, i oficjalnie robota y, na tym polu skończona. Tutaj jest właśnie widzę, że omijak. Pyk. I czy to coś jeszcze jest? Mm, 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 chyba nie ma. No, tak mi się wydaje, że nie ma. Akurat widzicie, równo nam zostało dwadzieścia procent w siewniku. Dlatego jedziemy sobie na gospodarstwo. Postawić ten siewnik. Yy, odstawić traktor do garażu i się z wami pożegnać. Bo to będzie tyle na ten odcinek. Oczywiście, jak wam się odcinek podoba, no to oczywiście nie zapomnijcie zostawić dużo łapek w górę i zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, abyście nie przegapili żadnego innego odcinka.
O, co jest? Straci... A, napełniło mi i teraz mam trzydzieści procent. Właśnie to jest tak, że jak ktoś się jedzie, to to napełnia automatycznie. Teraz muszę się skupić, żeby dobrze postawić siewnik. Gdzieś tak on stał. Okej. Zaraz tak sobie zrobimy kamerę i powolutku odjeżdżamy do przodu. Pyk. Troszkę sobie oddalimy. Pyk. Okej, tyle. Odstawimy sobie siewnik. O ja, ale brudny ciągnik. Popatrzcie, jaki on jest brudny. Musimy sobie go umyć. Ale brudny. Dobrze, my będziemy sobie kończyć, bo jak widzicie mamy dziewiętnastą minutę odcinka. Dlatego długi będzie ten odcinek. Mam nadzieję, że przypadnie wam ten odcinek do gustu i że przypada wam w ogóle te odcinki moje do gustu. Bo ja się bardzo staram, żeby je nagrywać. I przyłączamy się do kombajnu i kończymy. Oczywiście yy, be, witam was. <laughs> To tyle na ten odcinek, to tyle z mojej strony. I co, ja już się będę z wami żegnał. Ja tak naprawdę witał, bo dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek. No i co? Do zobaczenia, do następnego odcinka. Pa, pa!